Halo? Jest tu ktoś? Wioska wam się fajczy. Dlaczego ja mam tenty na głowie? Sruci w kociołek, nie ma ważenia, kurde, bimbru. Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie z tej strony Skimer. W dzisiejszym odcinku gramy w Minecraft Dungeons, nową giereczkę od Mojango. Mam nadzieję, że będzie tak samo zajebiste jak normalny Minecraft. Mamy już naszą postać gotową i sobie po prostu zmienimy na offline, bo mam do dupy internet. Będę grać osobiście bez nikogo innego niestety, bo nie mam przyjaciół i po prostu zagramy sobie, zobaczymy, czy będzie to aż takie dobre. Dobra, mamy już naszą giereczkę, sterujemy myszką. To jest dobre i niedobre, dlatego że nienawidzę gier typu MOBA jak League of Legends, gdzie po prostu jest za dużo rzeczy naraz i nic nie mogę zrobić na czas i po prostu dlatego nie gram w LoLa i moim zdaniem LoL to jest gówno, nie gra. Ale można się do tego przyzwyczaić, bo to jest w sumie takie sterowanie jak gałka analogowa, nie? Tylko przez cały czas trzeba klikać. Ale można się do tego przyzwyczaić. Mogę to robić przez cały czas praktycznie, o ile mnie nie zaboli ręka. O, strzały. Strzały, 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 bierz strzały. Ała, no, strzelaj. Prawym, prawym, hatfu na ciebie, szmato. W ogóle nie wiem na razie, do czego są te szmaragdy. Przez cały czas zdobywam z potworu szmaragdy, ale nie mam pojęcia, po cholerę są te szmaragdy, nie wiem, co za nie kupić. Dobra, idziemy. O, jak śmiesz wypierdzielać! Ja to sobie z ustawienia dźwięku zmieniam, żeby muzyki nie było, kurde, słychać, bo ja chcę swoją własną dodać, a wy mnie chcecie bić na łeb. Nie ma. Jednym strzałem sruwam na łeb. O ty, kurde, a to kto? Kolejny jakiś goście z parówką na łbie. Zaopatrzenie? O, ho, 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 ho. Chlebek, chlebek, chlebek. Halo? Jest tu ktoś? Wioska wam się fajczy. O ty szmato, kim ty jesteś? A nie, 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 nie mam tak dobrze. Nikt nie będzie na mnie, kurde, zza pleców strzelać. Wypierdzielać. No. Open the door, thank you very much. O, zrobię to poziom. No i tak można robić zaklęcia, nie kurde jakieś gówniane enchanting table w Minecrafcie. Pokonane moby przywracają ci małą część maksymalnego zdrowia. Kto mnie bije, jak ja tu se enchantuję? Kurde mać, broń, szmato pieprzona w dupę kopana. Wypierdalaj. Ja se enchantuję, kurde, miecza, a ten mnie wali na łeb. Czemu tutaj nie ma takiej pauzy jak w Minecrafcie? Ja pierdzielę. Nie, chyba to będzie lepsze, no. Właśnie teraz, bo mogłoby mi to ulepszyć, kurde, właśnie zdrowie, bo przez, przez tamtą szmatę straciłam jej dużo tego zdrowia. Muszę sobie w ogóle to wziąć. No, muszę sobie ogarnąć ten ekwipunek z powrotem i cyk. Wrócamy się. Open the door po raz kolejny. O ty szmato, tak się bawimy w takim razie. Kto jeszcze? Ty. A ja mam tylko jednego fajerwerka, głupie trochę. Głupie trochę? <laughs> Głupie trochę. Ale niestety nie. No tu jest jedna skrzynka, nie mogę jej wejść. Czemu nie mogę skakać? O! Nie o to mi chodziło. Absolutnie nie o to mi chodziło. Ale czemu nie mogę tam skoczyć? Ja chcę skrzynka, dajcie mi skrzynka. Cóż to jest za stół, kurde, z e, Narni? No, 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 ale nie dało się ich uratować, bo nikt kogo nie było w domu nawet, więc nie wiem, nie wiem o co wam chodzi.
Będziecie mnie teraz szantażować, że mam ich uratować wszystkich. O, skrzynka, otwórz mi skrzynkę. Co tu masz w środku? Wędka. To wędka się przyda na ryby. Tylko nie wiem po cholerę mi wędkować, jak ja mam przecież potkę na leczenie. Chyba że w tej grze jest nawet jeszcze głód. Co by było głupie, no bo po co? Dobra, wybieramy misję, bo nie mamy co tutaj robić w naszym domu. Creeperowe lasy, wow! Creeperowe, a nie czyhaczowe. W końcu się nauczyli, że nikt nie mówi czyhacz. Dobra, jesteśmy teraz w jakimś ciemnym zadupiu. Uwolnij osadnika. Najpierw mi pokażcie, kaj on się znajdowawszy. O ty, nie będziesz mi się tutaj szmato jumpscarować mi na łeb. Hatfu. No, wszystkich po kolei jednym hitem. Tak być powinno. Wypierdalaj, wypierdalaj i wypierdalaj. Powtórka z Minecrafta, tylko zdecydowanie łatwiej. Tak być powinno. <laughs> Tak, to ja mogę was dźgać nożykiem w kurde przez cały czas. Wypierdalać wszyscy i no roz. Żyjcie te grzyby, a nie. Aha, no nie! Znowu! Znowu! Kolejny villager w tej zasranej kurde klatce. Jak ja nie, nienawidzę tego widoku już z normalnego Minecrafta, jeszcze tutaj to przywrócili. Po cholerę oni się tam znajdują! Mam T N T. Czemu ja mam T N T? Halo? Dlaczego ja mam T N T na głowie? Dlaczego ja mam T N T na głowie? Nie mam nigdzie T N T. Nie wiem w ogóle dlaczego ja mam T N T, ale mam zbroję. Czy ja mogę sobie tą zbroję ubrać? Hym, hym, hym. Ubierz zbroję, ubierz zbroję, no i zajebiście. Czekaj, to jest woda. A może wędka mi się przyda? Bo coś mi się zdaje, że niekoniecznie. Dobra, nie, to nie, nie biorą ryby. O, takie lody. Tutaj mi dają więcej emeraldów. A! A, ja przez przypadek to rzuciłam prawym przyciskiem. Dobra, dobra, to ma sens. Fajerwerki ci w łeb. Mikstura szybkości, hym, hym, hym. Wolę zapieprzać, kurde, w tym Minecrafcie. Syru, wszystkich po kolei. Cyk, tak się gra, tak można grać, tak jest luz. O, creeper. Mogę, z, mogę go szczelić z łuku? Syru. Dobranoc panu. Coś tutaj dziwnie skrzypi, nie mam pojęcia czemu. Creeper, wypierdzielaj. Co jest? On dalej... On dalej się ruszał. O, to było brutalne, nie. O, jeszcze inni, wypierdzielać. Wszystko moje. To się jeszcze ty. To się jeszcze spider. O, spidery są. Spidery we mnie rzucają tymi pajęczynami, lol. Ciekawe, ciekawe. W Minecrafcie tak nie robili. Hmm, innowacja. Innowacja, coś nowego. Spider, wypierdzielaj, spider, wypierdzielaj, spider, wypierdzielaj. Zombiak, zombiak, spider, nie trafiłeś, mordo. Wypierdzielaj. Pęk szczał, poproszę. Skąd ty masz strzały? Nie masz łuku, więc jak tym cudem to masz strzały? Pewnie tylko i wyłącznie po to, żeby mi je dać. Tobie, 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 wszystkim po strzale na łeb. Topór. Obrażenia w walce wręcz jeden, czternaście, dwadzieścia jeden. To mam dziesięć, szesnaście. No to przepraszam bardzo, ale to chyba jest bardziej przydatne. Rozbij, ale co rozbij? Korzyści. Aha! A to z chęcią. W takim razie to sobie zenchantuję. Ostrość szału. To się najbardziej przyda. Lecimy dalej. Wypalaj. Nie będziesz mi tu pleców robić, szmato, jak ja to mówię do widowni. Syru. O, nowy level. Zajebiście. Zajebiście.
Wypierdzielaj, wypierdzielaj, wypier, wypier, wypierdzielaj. Mikstura siły. Siła! Motherfucker! Może przestać mówić, bo i tak to cenzruję. Do widzenia. Siekierką ci na łeb. Sru, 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 sru. Wszystkich po kolei. Tutaj to tak łatwo można zabić zasranych szkieletonów. Jedna strzała, już nie żyją. Do widzenia, a ty o nie, coś enchantuje, nie ma. Nie ma wzywania, kurde, diabła. Hehe. Chyba pierwszy raz w życiu słyszę odgłos od tej właśnie postaci w ten sposób, lol. Gdzie jest reszta? Tu jest reszta. Uciekaj, jesteś wolny, wypierdzielaj. Mikstura szybkości. Uciekaj, jesteś wolny, wypierdzielaj, krowa. Umieraj. A ty przestań enchantować, bo ci wyrzucę tego książka w dupy. Uciekaj, jesteś wolny i krowa. Krowa ma jabłko. <laughs> Z pyska tego, te, to jabłko tej krowy, kurde, zabiorę. Żarła se jabłko przed śmiercią, to już nie żrę. <laughs> A, do tego służy wędka? Naprawdę? Naprawdę, Mojang, do tego służy wędka w tej grze? No to zajebiście. Zaje kurde biście, gratuluję głupoty. Wszystkich pizdy po kolei. Lekkie zagubienie. Nie czuję lekkiego zagubienia, ja wszystko wiem. Ewidentnie wiem, gdzie się znajduję. Giń, giń, twoja owca też zginie, nie martw się o to. Giń, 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 wszyscy zginą. Młahahaha! Wszyscy zginą! Nawet krowa. Nie potrzebuję mapy, idź sobie. Wkliknę ją tylko dlatego, że mnie wkurzasz. Mogę zestrzelić? Nie mogę zestrzelić T N T, szkoda, ale w ciebie rzucę w takim razie T N T. No, na kawałeczki, szmatu. Coś jeszcze? Bo coś mi się zdaje, że już jest wyjście. No, zwycięstwo, dziękuję, dobranoc. No teraz uratowaliśmy villagersów, teraz zobaczymy, jaka będzie kolejna misja. Może ostatnia w tym odcinku. Kowal, a co on mi może zrobić? E, losowe wyposażenie. A dobra, w sumie otwórz, bo, bo czemu nie? Kusza! O! To się zajebiście przyda. To się zajebiście przyda. I teraz sobie pewnie pójdziemy tutaj. Weźmy... O, ile tu jest misji dużych. Dobra, weźmy sobie to. Zobaczymy, czy to nam wystarczy, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Dobra, jesteśmy na jakichś tam bagnach, zawalimy wiedźmy na łeb. Jakieś wiedźmy, które ważują sobie mikstury, ważują. Ważą, nie ważują, Jesus. O, na dzień dobry, na dzień dobry, tak, wypierdzielaj. Ciebie też, no ciebie też, mordo, ciebie też. Jak wszystkich, to wszystkich. Może ktoś chce dostać się w pierdziel dwa razy. O, jeszcze mały się nagle znalazł, jeszcze małe kuźwa będą mnie biły. Nie ma. Ehm, mam mały problem, bo spadło mi się. Ewidentnie mi się spadło, nie wiem co robić dalej. Aha, świetnie. Świetnie, gratuluję głupoty twórców tej gry. Mikstura siły, czekaj. Fajerwerki. Nowy rok, szmato! A ten utknął, nie wiem czemu, oni chyba tam wszyscy utknęli. Syru, sru, sru. W takim razie zajebisty widok, kurde. A ty nie, ty mi nie, nie wchodź tutaj nawet. O, nowy poziom! O, zajebiście sobie zenchantujemy więcej, wypierdzielaj.
Czekaj, muszę się do niego dostać, to go zabiję przy okazji. Syru. Zniszcz mikstury, hym, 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 okej, okej. A może ja je wypiję? Mhm. Nikt mi nie zabronił ich wypić, to je wypiję. Slime. Slime. Slime, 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 slime. Pem, perem, pem, slime, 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 slime. Slime, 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 slime. Nagle śpiewam piosenkę od hajsowników Gimpera. Sruci w kociołek, nie ma ważenia, kurde, bimbru. I sruci w kociołek, creeper, wiedźma. E, sruci w kociołek, e, wypierdzielaj. No, do wody spadaj. No, tak ma być. Perem, pem, pem, perem, pem, pem, fajerwerki. Fajerwerki. Ale trochę tak średnie te fajerwerki. Muszą lepsze sprzedawać na tego Sylwestra. Do środka, kocioł. Enderman. Enderman! Dlaczego Enderman? Kurde, nie mam już szał. Won ino roz, bo ja tu umieram. No, dobranoc państwu. Jak śmiesz we mnie rzucać nie wiadomo jakimi kurde koktajlami Mołotowa. A ty mi tu wracaj, ja chcę tego skrzynka. Wracaj, ja chcę skrzynka. Dziękuję, dobranoc. U. Dużo ciekawych rzeczy. Ty, skocz z wysokości. Dawaj, skocz. Dawaj, skocz, bo mi się nie chce do ciebie iść. Dobra, lecimy, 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 lecimy. Czekaj, ee, jakie do nich wejdę? To, tak do nich wejdę. To majcie, majcie. <laughs> Nie majcie, tylko miejcie. Pem, perem, pem, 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 czekaj, bo mnie bije, czekaj, bo mnie, no wypierdzielaj, ja chcę do ciebie dojść. Wiedźmo zasrana, hatfu. Kurde, spoliczkuję cię moim toporkiem. Tutaj wchodzimy? Chyba. Nie, nie wchodzimy. A teraz wchodzimy, a teraz zadziałało? Bardzo śmieszne. Ej, syru, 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 ja w ogóle mam strzały, halo, trzeba strzały używać. Strzały są po to, żeby je używać. Aha, nie ma to jak bicie, kurde, kogoś z mostu, podczas gdy ta osoba jest pod mostem. Zajebiście. Na pewno tak działa życie. What ty gnoju, wypierdzielaj, no. Do bagna wpadaj, a nie. Ty we mnie rzucasz, to ja w ciebie też będę rzucać. Tylko będę ciebie rzucać za pomocą jednego przyrządu zwanego kuszą. Skrzynka, skrzynka, bierz skrzynkę. Tynty, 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 tynty. Gdzie ja mogę wykorzystać tynty? Tu mogę wykorzystać tynty. Macie tynty. Ahmed, detonuj. <laughs> Zajebiście, dobrze, Ahmed, masz podwyżkę. Coś cicho tutaj. Jak na razie żadnych potworów nie ma, a potem nagle będzie sru miliard potworów. No właśnie o tym mówię, bo szmata na mnie zasadzkę przyszykowała. Spaczony kocioł. Spaczony? A co to jest za nazwa w ogóle? Co to znaczy? Czy to serio były małe, kurde, zombiaki jeżdżące na kurczakach? What the hell w ogóle? Wytyfy. Dobra, umieraj szmato, bo mnie wkurzasz, a nie, bo ja umieram. Eee. Jeszcze raz. Dobra, uciekamy, uciekamy, szybko uciekamy, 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 leczymy się. I teraz z powrotem. Dobra, uciekaj, z powrotem, z powrotem, z powrotem, z powrotem, bo umieram, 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 umieram. Ups, nie tam, to tynty. Na kocioł trzeba było walić to tynty, kurde mać. Dobra, mogę się już podleczyć? Halo, dziękuję. Jabłko, jabłko. Jabłko.
Schab, dobra. Na szczęście dają mi itemy, które mnie trochę regenerują mi życie na szczęście. Więc pod tym względem coś tam to może daje. Ale to nie znaczy, że kurde, nie, nadal nie mogę zginąć. Schab, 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 ciebie i dawaj, śniego, strzelaj, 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 strzelaj. Kurde! Ile ty masz tych zasranych slime'ów? Ty ile ty jeszcze tego będziesz strzelać, gnoju? Jeszcze trochę i w ogóle zginie na szczęście, więc... Więc się nie ciesz, kurde, swoim szczęściem i tym, że masz bardzo dużo dzieci, które wszystkie zginą właśnie w tym momencie. Dziękuję, dobranoc! Uciekaj z bani. Glewia! Co, co to jest glewia? Jakaś wielka, kurde, nie różdżka, tylko dzida z dużym ostrzem. Ciekawe, ciekawe. I gdzie ja to mam nagle spieprzyć stąd? Tutaj! Dawaj, tutaj. No otwórz, no! Zajebiście. Open the skrzynka. Hym, hym, hym. Mystery box. Totem regeneracji, hym, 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 to się akurat może bardzo przydać. Obrażenia dwadzieścia trzy trzydzieści cztery, to jest akurat bardzo dużo obrażeń, więc sobie w takim razie zamieńmy. To może się do czegoś nadać, w ogóle że stevia, ża-, gle, stevia. <laughs> No stevia, no mówię na to stevia, bo po prostu, no, no stevia, jest takie coś jak stevia, taki słodzik i po prostu nie wiem, kto to nazywa glewia, w ogóle pierwszy raz słyszę o glewi, więc nie wiem. Ta glewia dzierżona przez sługi bezimiennego, którego z Gothica? W ogóle za pomocą tego narzędzia pewnie będzie zaraz... O, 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 zaraz cię dziabnę. <laughs> Jak z A S D F mówi, nie? Eee, to chyba było na tyle w dzisiejszym odcinku, także mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodobał. Dobijmy dziesięć lajków, to będzie kolejny odcinek w piątek albo w sobotę. Więc jeżeli wam się ten odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tym filmie albo o tej grze. Jeżeli nie chcecie przegapić innych filmów, które pojawiają się w środę, piątki, soboty, zapraszam do subskrypcji z dzwoneczkiem. Tutaj macie inne fajne filmy do oglądania. Zapraszam na mojego Facebooka, link w opisie. To na dzisiaj tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w następnych produkcjach.